I jeszcze w kontekście trwania w Chrystusie to jest bardzo praktyczna podpowiedź, jak tego elementu można używać. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat, a chodzi mi o określenie Boga, yy, które widzimy chociażby w Izajasza dwanaście dwa i rozważamy je w książce Poznaj Go, siedemdziesiąt siedem imion Boga. Bóg, który jest moją mocą i pieśnią. W Izajasza dwanaście dwa czytamy, że oto Bóg jest zbawieniem moim, będę miał ufność i nie ulęknę się, bo mocą moją i pieśnią moją jest Pan. On stał się dla mnie zbawieniem. Pan jest moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawieniem. To jest cudowna wskazówka, której udziela nam prorok Izajasz. Gdy wierzymy, że Pan jest naszą mocą, jeszcze może nie, nie widzimy Jego rozwiązania, ale oczekujemy Go. To, o czym mówiliśmy sobie w poprzednim odcinku, że wierzymy, że Pan odmieni mój los. I wtedy to daje nadzieję. To, to słowo podnosi wiarę, ponieważ Słowo Boże buduje wiarę. I wtedy Pan staje się naszą pieśnią. To znaczy, możemy to odkryć, nucąc coś o Nim. Zobaczcie, że wiele osób lubi nucić sobie coś. Jedni w trakcie jazdy samochodem, inni w czasie spaceru, inni w trakcie gotowania, inni pod prysznicem, inni w trakcie golenia. No, ja przy goleniu akurat, jak widać, nie, nie, nie nucę. Ale pomyśl sobie, co znaczy, że Bóg jest moją pieśnią. Nucimy pieśni, które wpadają nam w ucho. Nucimy piosenki, które jakoś przemawiają do nas, podobają się nam. No a teraz może by z Bogiem postąpić tak samo. To znaczy nucić o Nim, śpiewać o Nim, wymyślać jakieś wersety, refreny, zwrotki i nucić o Nim, żeby praktycznie On stał się moją pieśnią wyśpiewaną. To może być bardzo ciekawe doświadczenie wiary. Doświadczenie, z którego zrodzą się nowe pieśni, które nie muszą być publikowane. Ważne, żeby były twoim prywatnym hymnem zwycięstwa, twoim prywatnym psalmem uwielbienia, który ciebie będzie napędzał. Bo mm, nie wiem, jak to jest u osób, które nie są muzykalne. Ja, Bogu dzięki, mam jakiś dar, więc nucę, śpiewam, śpiewam, tańczę, recytuję. Po prostu muzyka do mnie przemawia. O, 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 o to mi chodzi. Więc, więc mnie to napędza. Ja lubię nucić, lubię śpiewać, lubię wymyślać jakieś piosenki, pieśni. I, i to może być dobry pomysł, żeby w praktyczny sposób Pan stał się twoją pieśnią, kiedy śpiewasz o Jego ratunku, kiedy śpiewasz o Jego obietnicach. Spróbuj dzisiaj wybrać sobie jakąś cechę Boga i coś sobie zanucić o Nim, dla Jego chwały. I niech zrodzi się z tego pieśń zwycięstwa. Pieśń zwycięstwa. Pięści możesz radośnie i dłonie podnieść ku górze, aby Pan był w tym wszystkim uwielbiony i prowadził cię przez życie. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak się stało. Tyle na dziś. Jeśli podobało ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.